Cześć, tu Kriss. Myszki chyba jeszcze nie miałem okazji recenzować. Kupiłem sobie myszkę. Firma Natec, model Fury Stalker. Coś takiego. czterdzieści sześć złotych w sklepie. Tyle za nią dałem. dwa tysiące D P I to jest jej rozdzielczość. Mamy tutaj troszkę przycisków, dziesięć metrów zasięgu. To jest jej maksymalny właśnie zasięg, jeśli chodzi o korzystanie bezprzewodowe. Dobra. To jest nasza myszka. Ładnie wygląda, ładny design, choć wszystko jest tak naprawdę zrobione z plastiku, żadnych gum tutaj nie uświadczymy, oprócz teflonu, który jest od spodu myszki, czyli tutaj jest taki teflonik antypoślizgowy, dosyć minimalna jego mm, ilość. Dioda I R, o ile się nie mylę, zaraz się sprawdzimy, włączymy. Tak, dioda na podczerwień mm, I R, albo to jest po prostu zwykła dioda laserowa. Natec to jest firma chińska, więc tutaj nie ma co się jakichś mega luksusów spodziewać, nie jest to jakiś full wypaśny sprzęt, ale jak za, ta za te pieniądze to się nie ma też co dziwić. Nadruki na niej są jakieś tutaj, nawet się nie ścierają. Wada tej myszki, pierwsza wada, zapach. Tutaj te nadruki są robione jakąś farbą, która, z której się wydobywa jakiś taki zapach jakby acetonu. No mi to osobiście przeszkadzało, ale po dwóch dniach zauważyłem, że ten zapach już zaczyna zanikać, więc ujdzie. Myszka, nie wiem czy to jest wada, ale myszka jest niewygodna dla osób, które się, się przesiadają z myszek zwykłych na myszki gamingowe. To jest typowo gamingowa myszka, także jeżeli ktoś się przesiada ze zwykłej myszki, najprawdopodobniej złapie tą myszkę w nieprawidłowy sposób, czyli palec wskazujący na lewy przycisk myszki, a palec środkowy na prawy przycisk. Jest to błąd, bo wtedy, jeżeli będziemy jej w ten sposób używać, to pozostałe palce będą się opierać tutaj na tym zagięciu i jest to po prostu cholernie niewygodne. Ją się łapie w ten sposób, że palec środkowy idzie na, na scrollu, palec wskazujący na lewym przycisku i następny palec na prawym przycisku. Bocznymi możemy wtedy sobie przełączać tutaj tymi przyciskami jakieś ustawienia. Także tak to działa. Myszka jest z serii firmy, tutaj to jest seria Natec Fury, model Stalker. Jeżeli wejdziemy sobie na internet, no to niestety, ale prawie wszystkie myszki tej firmy mają jakieś drivery, jakieś oprogramowanie i akurat, jak to zazwyczaj bywa, prawo Murphy'ego, mi się trafił model, który nie ma oprogramowania. Troszkę mnie to wkurzyło, bo nie mogę zmienić na przykład prędkości poruszania się kursora po ekranie. Jest w tej chwili pod Windowsem tu ustawione na maksa, ale dla mnie to jest jeszcze troszkę za wolne. Jeżeli macie dużą rozdzielczość ekranu, to może być to dosyć uciążliwe. Samo działanie tej myszki działa na każdej powierzchni, tutaj ta dioda się sprawdza, nie ma z tym problemów. Jak na myszkę za trzydzieści złotych, bo ona kosztuje trzydzieści chyba dwa złote, gdzieś tam na internecie widziałem, to mm, muszę przyznać, że jest to całkiem niezły price. Za takie pieniądze raczej ciężko jest myszkę gamingową kupić.
Mm, poślizg nie jest zły, te teflony, pomimo że nie jest ich tutaj za dużo, dają radę, aczkolwiek myszka chyba się elektryzuje, bo cały kurz tutaj to wszystko łapie i później ciężko się go troszkę stąd pozbyć, bo się przykleja. Myszka się po prostu elektryzuje, a nie powinna. Pierwszy raz w ogóle mi się mm, przytrafiła myszka, która ulega elektryzacji. Firma Natec oczywiście Made in P R C, jest to chiński produkt, typowo chiński. Czuć, że to jest budżetowy produkt, bo po prostu wszystko jest z plastiku, nie ma tutaj żadnych gum, no nie licząc teflonów od spodu. Dobra, podłączymy sobie pod kompa, zobaczymy, jak ona działa. Od razu mówię, że dwa tysiące D P I głowy jednak nie urywa, ale do pracy takiej przy komputerze, może nie do gamingu, ale do pracy ona bez problemu mi wystarcza. Tutaj mamy te wszystkie produkty z serii Fury. No już podłączyłem tą myszkę, w tej chwili nią tutaj operuję. Wejdźmy sobie tutaj w produkty. I tutaj gdzieś są myszki właśnie. Jest tutaj, jest, jest ich tutaj całkiem sporo. Moja to jest właśnie myszka Stalker. No i wejdźmy sobie w tą myszkę. Tutaj mamy jej całkiem ładne zdjęcia. Trzypoziomowy przełącznik D P I, aż do dwóch tysięcy D P I, ale jakoś tych D P I tutaj za bardzo nie czuję. Coś mi tutaj brakuje. Eee, przełącznik D P I, jeżeli go tutaj teraz wciskam, nie chodzi ta myszka tak szybko, jakbym chciał. Ona powinna jeszcze szybciej chodzić, tak mi się wydaje. Może mam za dużą rozdzielczość ekranu ustawioną, no nie wiem, ale mm, troszkę mi tych D P I tutaj jednak brakuje. Zasięg działania jest ok, tutaj nie mam do tego żadnych zastrzeżeń. Ergonomia, uchwyt pewny. Jeśli korzystamy, yy, korzystaliśmy wcześniej z myszek gamingowych, to tu nie będzie żadnego problemu. Ja nie korzystałem akurat z gamingowych wcześniej, korzystałem ze zwykłej myszki. Troszkę było mi ciężko się przyzwyczaić, ale nie jest to problem. Później jak zauważyłem, że jak daję trzy palce na ten, na właśnie środkowy na pokrętło, lewy na palec wskazujący na lewy przycisk, to fajnie się nawet na tym pracuje, jest ok. Tak samo jak mówiłem tutaj o zapachu tego malowania, no powinni chyba z tego zrezygnować, bo ten zapach jednak psuje markę tej firmie, albo zmienić technologię nadruku. To jest wina nadruku, to nie jest wina raczej plastiku, które, z którego jest zrobiona, tylko wina tego nadruku, który tutaj właśnie jest zrobiony jakąś, nie wiem, może to jest tamponiarką jakąś robione, ciężko mi powiedzieć, ale no jest taki zapach acetonu, no mi to przeszkadza osobiście. Przez te kilka dni aż mi się nie chciało do tej myszki sięgać. Na szczęście zapach, na szczęście ten zapach już zaczyna powoli mijać, więc jest ok. Tutaj no nie mamy sterowników do niej, jak mówiłem. Żadnych driverów tutaj nie ma, nic, nie można nic nie, nie sobie konfigurować od producenta. Jeżeli sobie weźmiemy jakieś inne myszki, na przykład model, nie wiem, Hustler, dziwna nazwa myszki, no ale dobra, Hustler, chyba ta miała. Mm, tak, tutaj jest sześć programowalnych przycisków, mamy tutaj możliwość ściągnięcia oprogramowania do niej. Gdzieś tutaj to była, była taka informacja.
Albo włączyłem też jakiś model, który po prostu tego nie ma. Chyba to było we wsparciu, tak. Wsparcie szukaliśmy, pliki do pobrania tutaj i mieliśmy oprogramowanie do różnych myszek. No i jest. Tutaj mamy instrukcja, sterowniki, na przykład model Scrapper, model Hustler to ma. Tutaj jakaś klawiaturka, kolejna myszka, Hunter tym razem. No i oczywiście do mojej niestety nie będzie. Jest tylko instrukcja i zdjęcia, nic więcej. No nie mamy, przykro mi. No chyba że to się pojawi kiedyś w końcu, no to wtedy będę zadowolony. Ja musiałem ją konfigurować przez panel sterowania. Tutaj musiałem korzystać z takich opcji jak właśnie urządzenia. Wchodziłem tutaj w standardowe ustawienia myszki. No i tutaj można sobie skonfigurować do, do jakieś dodatkowe opcje tej myszki. Są tu jakieś, jakieś przyciski, ale tylko dwa mi pokazuje, nie wiem dlaczego. Na pewno tu jest jeszcze jakaś opcja do konfiguracji. Chociaż na przyciskach mi nie zależało tak naprawdę dodatkowych, bo i tak z nich nie korzystam. Mi zależało tylko na prędkości kursora, którą sobie tutaj zmieniłem, dałem na maksa, ale brakuje mi tej szybkości jeszcze, brakuje mi tych D P I. I tak samo mm, też tych D P I troszkę brakuje, jeżeli chodzi o, yy, jakby to nazwać, o precyzję tej myszki. Jeżeli na przykład lekko ruszymy, to ciężko jest jakieś malutkie obiekty, czasem jak w Photoshopie coś robię, ciężko, ciężko jest jakieś malutkie obiekty nią trafić, jednak Logitech się lepiej tutaj sprawdza, no ale w końcu Logitech kosztował prawie dwieście złotych, no tylko że się zepsuł, to już jest nic nie warty. Dobra, jak za trzydzieści parę złotych, myszka fajna, no ja dałem więcej, przepłaciłem, ale kupowałem w sklepie, bo, bo byłbym bez myszki, a na trackballu pracować to jest troszkę masochizm, więc e, jako że nie jestem sadomasochistą, postanowiłem jednak kupić jakąkolwiek myszkę, tylko żeby działała i nie musiała być kablowa, mogła być też równie dobrze to myszka radiowa. Yy, moja opinia? Myślę, że mogę ją polecić. Jeżeli producent tutaj zlikwiduje przede wszystkim ten zapach i troszkę na D P I popracuje, to jak za te pieniążki mogę tą myszkę polecić. Yy, chętnie bym spróbował jeszcze się pobawić inną myszką tej firmy, jakąś droższą, na przykład modelem yy, Hustler. To są kablowe, co prawda, ale zazwyczaj kablowe są troszkę lepsze. Podoba mi się też przynajmniej design tej myszki, podoba mi się model tutaj, to jest, nie wiem jaki to jest, Butler? Chyba Butler to się nazywa. Tak, Butler, Fury Butler. Chętnie bym się nim pobawił, ma tutaj, widzę też jakieś sterowniki do, do tej myszki producent, więc yy, wygląda to całkiem nieźle. Jest to jak za te pieniądze naprawdę dobry sprzęt. Także dzięki, do następnego filmiku, cześć.